Jakieś zadośćuczynienia powinni coś te ludzi utrzymać, nie? Za ten szum. To że dniami, nocami, to będzie 25 lat ten szum.
Ja mieszkam akurat w tym budynku, zwracałem się do firmy pismami do Warszawy. Od 3 lat żadnej odpowiedzi nie otrzymałem. Nawet był taki pan jeden bezczelny, że powiedział mi przy telefonicznej rozmowie, żebym się wyprowadził, jak mi wiatraki przeszkadzają.
Nieważne, czy okno jest zamknięte, czy okno jest otwarte, ten wiatrak cały czas słychać.
Nikt do końca nam nie określił, co będzie później, co będzie dalej. I właśnie to dalej to mamy w tej chwili. Przy dużym nasileniu wiatru to jest po prostu tak, jakby samolot bez przerwy jechał. Jeśli się on ukierunkuje w taką stronę, że przycina falę, no to jest trudno pooglądać telewizję, czy nawet odebrać telefon komórkowy.
Bardzo źle wpływa okres migania cienia. To jest 4-5 godzin dziennie. Jakby pan się czuł, nie wiem, w dyskotece.
Akurat, no, wiedzą, że jesteście tutaj panowie, to przykręcili wiatraki. Nie ma co się ukrywać i nie ma co czarować, bo ja siedzę w domu i przez okno liczę, ile obrotów jest przy wietrze dobrym śmigła. Na dzień dzisiejszy połowę nie ma tych obrotów.
Jest pan przekonany, że jest to spowodowane naszym przyjazdem?
Na pewno.
Zwierzęta są w tej dobrej sytuacji, że jeżeli źle się poczują, to po prostu zmienią miejsce swojego pobytu, a my nie bardzo możemy zmienić. Nie zabierzemy ze sobą naszych domów, nie przeniesiemy się w jakieś bezpieczne miejsce, tym bardziej, że tych bezpiecznych miejsc będzie ubywać w miarę jak będą rozwijać się elektrownie wiatrowe. Na przykład obiecywano im, że jak się zgodzą na wiatraki, to będą mieli tańszy prąd. A to wcale tego tańszego prądu i oni takie argumenty na razie podnosili.
Najważniejsza sprawa. Przyprowadziłem się tu, żeby wstawać i nie widzieć wiatraków, tylko horyzont, las, sąsiadów.
Przepraszam, jeżeli chodzi o pieniądze dla gminy, tak? Dlaczego nie budujemy wiatraków na przykład w Gronówku, w Wyciążkowie? Dlaczego? Bo na przykład pan Świtalski ma tam swoje działki, tak? I tam córka wójta pracuje, dlatego? A u nas niestety postawimy, tak?
Gmina, decydując się na lokowanie na swoim terenie elektrowni wiatrowych, blokuje dla innych inwestycji sam teren posadowienia farmy wiatrowej oraz pas ochronny wokół niej na okres 30-35 lat.
Wyłączane są na długi okres duże obszary dla innych inwestycji. Jest to okres na tyle długi, że nikt nie jest w stanie zagwarantować, że w wyniku koniunktury nie pojawią się inni inwestorzy w gminie, którzy będą chcieli ulokować na zajętym już terenie na przykład swoje fabryki.
Ja mieszkając w Niemczech ponad 30 lat, wiem, jaka była wojna, bo mieszkałem 2,5 kilometra od wiatraków, taka farma, nie wiem, 10, 12 czy 15 wiatraków. Jest to nie do wytrzymania ten szum, jest to nie do wytrzymania. Jest po prostu to, że wszelkie nieruchomości na tym terenie nie są właściwie do sprzedania. Uda się niektóremu, tak mi się udało sprzedać, ale to był po prostu przypadek i 40% prawie straciłem.
Jeżeli farma wiatrowa powstanie blisko zabudowania domu mieszkalnego, gdzieś gdzie mieszkają ludzie, proszę Państwa, spada wartość nieruchomości, spada wartość domu, spada wartość działki, a w myśl przepisów prawa, jeżeli spada wartość na podstawie decyzji samorządowej, czyli uchwały Rady Gminy, mieszkaniec może skarżyć gminę o odszkodowanie.
Wiatraki powinny być budowane tam, gdzie są zasadne ekonomicznie, przyjazne dla środowiska i akceptowalne społecznie.
W Polsce oficjalne środki masowego przekazu stymulują jak gdyby i mówią tylko i wyłącznie o zyskach, jakie można uzyskać z jednej strony z inwestycji w rozbudowę elektrowni wiatrowej, a z drugiej strony jakie korzyści może uzyskać ten, który udostępnia teren.
Wiatrak się obraca, ale to nie oznacza, że on generuje moc. W tym roku przeprowadziłem z dyplomantami kilka prac na ten temat, w jaki sposób dokonuje się współpraca elektrowni wiatrowych z systemem elektroenergetycznym i przy małych prędkościach wiatru okazuje się, że są okresy, że wiatrak pobiera moc z systemu.
Wiatrak również pobiera moc systemu bierną i wartość tej mocy pobieranej z systemu ocenia się na 5% w kosztach wytwarzania energii.
Zwane wiatraki są w tej chwili tylko dla tych, którzy produkują je. Nie? I dopóki jest rynek zbytu, to jest dla nich opłacalne. A rynek zbytu będzie tak długo, jak długo będą dopłaty do tych wiatraków i to dopłaty o zgrozo z funduszy na ochronę środowiska. Tymczasem one jak na razie z ochroną środowiska według mnie i nie tylko według mnie mają niewiele wspólnego.
Natomiast zupełnie się nie mówi o stratach środowiskowych, które mogą tutaj wyniknąć, począwszy od układów krajobrazowych, a za widok płaci się bardzo dużo, również w zachodniej Europie, kończąc na występujących gatunkach. Nasza wiedza jest minimalna.
Dochodzi do tego, że wiatrak chce się budować od zabudowań w odległościach rzędu 300 czy 400 metrów. Nie może to być ani 300, ani 400 czy 1000 metrów. Każdorazowo powinna to być sprawdzona odległość, taka odległość, z której wiatrak nie będzie oddziaływał ujemnie na mieszkańców czy również zwierzęta.
Wiatraki budzą pewne wątpliwości z punktu widzenia wydawanych hałasów i dźwięków. Tam są dźwięki, które są słyszalne i niesłyszalne dla ucha ludzkiego, ale te, które niesłyszalne są dla ucha ludzkiego, to nie dowód, że nie są słyszalne dla innych zwierząt. To może być bardzo negatywne z punktu widzenia właśnie innych grup zwierząt, które występują w rejonie wiatraku.
Dźwięki wydobywające się z wiatraka są bardzo w wysokich tonach. Przechodzą w gwizd. Wynika to z prędkości obrotowej łopat wirnika.
Najgorszy jest, weźmy, okres wiosenny, zimowy i wiosenny, jeśli chodzi o efekt cienia, rzutu cieniem. To znaczy wyobraźcie sobie Państwo, jak jedziecie samochodem i macie po obu stronach porośniętą drogę wysokimi drzewami i jadąc samochodem między jednym drzewem a drugim rzuca się Wam cień, weźmy, na samochód. Raz słońce, raz cień. Tak to mniej więcej wygląda, weźmy tutaj W porze zimowej do, że tak się wyrażę, wczesnej wiosny.
Wiatrak, który pracuje w trudnych dość warunkach, ponadto łopaty podlegają pewnej erozji przez cząstki piasku zawarte w powietrzu, w związku z tym nie są idealnie gładkie. Ten hałas narasta, narasta nawet do 140 decybeli.
Farmy wiatrowe na pewno będą działały odstraszająco, bo wszędzie tak działają. Wszędzie tam, gdzie powstały, to jest właściwie koniec z turystyką, z agroturystyką, z wypoczynkiem.
Czyli wiatraki w moim odczuciu buduje się tylko dlatego, że posiadają ogromne dofinansowania. Bez tego dofinansowania byłyby w naszym systemie przy prędkościach wiatru, które w Polsce mamy, zwłaszcza w środkowej jej części, nieopłacalne. Buduje się je nie ze względów gospodarczych, a w moim odczuciu są to działania polityczne po to, żeby utrzymać określoną wartość mocy zainstalowanej i załatwić sprawę udziału odnawialnych źródeł energii w bilansie energetycznym Polski.